Odważ.
Tysiące cięć! Rozrywać ciało! Krajf po ciebie idzie.
Nasz podbój trwa dalej.
Patrz, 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 patrz jak piznął.
Wyczuwam twój strach. Nie znamy granic. Adaptujemy się. Świat należy do mnie.
Ale pizgnął, patrz.
Co masz zabić jutro? Zabij dziś. Odważnie.
No z tym się ciężko walczy.
Pożegnaj się z życiem. Poczuj gniew roju.
Walcz! Dzięki temu zwycięstwo będzie słodsze.
A co robię?
Należy do mnie. Nie znamy granic.
Znowu te małe kurwy przyzwał.
Za mało energii. Nie ma litości. Nie prowokuj mnie. Za mało energii.
Tysiące cięć! Rozrywać ciało!
Ty pierdolisz tam, kurwa, giniesz, suko.
Poczuj gniew roju. Za mało energii.
Giń!
Stoisz mi na drodze.
Padł. Kurwa, jaką kulę wessała. Taki camshot teraz.
Pożegnaj się z życiem.
Mamy następnego, idziemy.
Świat należy do mnie.
Idziemy po ostatniego.
Nie znamy granic. Nasz podbój trwa dalej.
O!
Przybywa moje stado, złamią twoich wrogów.
Dobrze, dzięki, stary.
Adaptujemy się.
Że to twoje stado mogło szybciej przybywać czasami.
Rój podbije wszystko. Co masz zabić jutro? Zabij dziś.
Te eksplodują, kiedy cię wyczują.
Rój to ja. Pożegnaj się z życiem.
Te są słabo rozwinięte, widzicie? Te nasze, nasze by tutaj rozdupiły wszystko od razu.
Mów. Rój to ja. Odważnie.
Rawazaur w walce używa kwasu, zniszcz go szybko.
Już go nie ma. Przecież jeszcze nie powiedział, że ma zniszczyć, a on już zdechł.
Świat należy do mnie. Energii.
Okej.
Zemsta będzie moja. Nie znamy granic.
I ruszamy dalej.
Rój podbije wszystko. Wyrżnąć wszystkich.
To leczenie jest spoko. Na takie właśnie pojedyncze misje, bo później naprawdę zobaczycie, zobaczycie, że tam się to w żadnym stopniu nie przyda, nie?
Adaptujemy się. Mengsk będzie cierpieć. Odważnie.
Ale
Nasz podbój trwa dalej.
to już zobaczycie sobie w praniu.
Co masz zabić jutro? Zabij dziś. Świat należy do mnie. Pożegnaj się z życiem. Za mało energii.
Patrz, patrz sukę.
Rój to ja. Nie ma litości. Nie prowokuj mnie. Nie znamy granic. Wyrżnąć wszystkich. Za mało energii. Rój podbije wszystko.
Już idzie mama, już idzie mama.
Adaptujemy. Za mało energii. Nasz podbój trwa dalej.
Żyjcie, suki. Ale pizgają. Musiałem te boki wybić, no co zrobić, no musicie przeżyć. Pod was to.
Co tym razem?
Najważniejsze, że ten duży żyje.
Odważnie. Już czas. Co masz zabić jutro? Zabij dziś. Świat należy do mnie.
Dobra, zabity.
Rój to ja.
Te małe gnoje trzeba opierdolić.
Nie znamy granic. Pożegnaj się z życiem. Rój podbije wszystko. Nie znamy granic.
Patrzcie to, sami siebie pozabijali.
Adaptujemy się. Wyrżnąć wszystkich.
Tu przeżyjemy chyba.
Nasz podbój trwa dalej. Za mało energii. Mów. Co masz zabić jutro?
Okej, został...
Zabij. Zemsta będzie moja.
Nie, zabite wszystko. Dobra, teraz te gówna trzeba rozwalić.
Nie prowokuj mnie. Pożegnaj się z życiem.
Takie wieżyczki. U nas one są też, nie? To są te same wieżyczki, tylko że jeszcze nie zarażone.
Już czas. Odważnie. Świat należy do mnie.
Okej. Już dochodzimy do ostatniego bossa na tej mapie.
Rój to ja.
Nie zrobiliśmy misji dodatkowej.
Nie znamy granic.
Więcej mojego stada dołącza do ciebie.
Dzięki.
Adaptujemy się. Co tym razem? Nasz podbój trwa dalej.
Tu będzie raz dwa, tak mi się wydaje. Ale hycła do niego, widzieliście? Takie slow motion się zrobiło przez ten autozapis.
Adaptujemy się. Nie znamy granic. Rój to ja.
Dobra. Ostatni.
Witaj!
Bardzo wybuchowy koleś.
Czeka cię zguba!
Trzęsiesz dupą jak taka murzynka.
Pożegnaj się z życiem. Płoniemy wszystko.
Ziemia cię zdradza.
Litości. Za mało energii. Za Stoisz mi na drodze. Energii.
Więcej.
To jest łatwo rozwalić.
Trzeba więcej.
Wiemy się. Rój to ja. Nasz podbój trwa dalej. Co masz zabić jutro?
Ja ich łatwo ogarnę. Patrz jak ich, patrz, jak, patrzcie jak nimi strzela.
Zabij dziś. Rój podbije wszystko. Świat należy do mnie.
Ale Kerrigan jest niezniszczalna.
Nie znamy granic. Pożegnaj się z życiem. Odważnie.
O, patrzcie, zebrały się.
Rośnijcie, dzieci.
Jesteś kurwa gównem.
Rośnijcie.
Żyga jakimś chujstwem.
Adaptujemy się.
No sraj, sraj tymi gównami.
Rój to ja.
U nas Abatur z takich zrobił maszyny oblężnicze.
Świat należy do mnie.
A ty co?
Co masz zabić jutro? Zabij dziś. Czeka cię śmierć. Za mało energii.
Nie masz gdzie uciec.
Jak nie mam kurwa, patrz co ja robię, człowieku, ty nawet nie wiesz, człowieku.
Nasz podbój trwa dalej.
Zergu. Nawet nie wiesz, co się z tobą dzieje.
Rośnijcie, dzieci. Rośnijcie.
Odważnie. Adaptujemy się.
Ile mu tam zostało? To z dwa strzały i nie ma.
Rój podbije wszystko. Rój to ja. Co masz zabić jutro? Zabij dziś.
Jeszcze jeden strzał.
Świat należy do mnie. Nasz podbój trwa dalej. Odważnie. Pożegnaj się z życiem.
Rośnijcie, dzieci. Rośnijcie.
Żyga jakimś gównem.
Nie znamy granic. Za mało.
Tak. Jebnął razem z dzieciokami. Może tylko Fatality. Okej. Trzecia esencja wjebana. Osiągnięto punkt kontrolny. Jakiś zdrowy film powinien być teraz.
Już czas.
Zurwan.
No.
Przywódcy stad nie żyją.
Teraz patrzcie.
Ich stada dołączają do roju. A ty nadal stoisz. Kompletna. Jesteś zergiem. Twoja esencja jest pełna mocy. Czuję głód.
Mhm.
Pomożesz mi w ewolucji pierwszej od tysiącleci.
Tylko najpierw to musisz mnie najebać.
Byłam ciekawa, kiedy wykonasz ruch.
Wierni tylko sobie. Zabij lub daj się zabić.
Bić. Wiesz o tym.
Oczywiście.
Jedno pożre drugie i stanie się czymś większym niż każdy z nich.
Ja zjem ciebie. Gównie.
To dziedzictwo Zergów.
Już czas.
Kerrigan, walcz.
Twoja królowa. Mów.
Przetrwają najsilniejsi.
Czyli ja.
Świat należy do mnie.
Pochłaniaj i ewoluuj.
Jest, kurwa, wydaje mi się, że jest łatwiejszy od tego.
To jedyny sposób.
O, więcej masek.
Już czas. Rój podbije wszystko. Odważnie.
To przeznaczenie wszystkich Zergów.
Zobaczcie, on, on już ledwo, ledwo, ledwo ogarnia.
Nie ma ucieczki przed losem.
Dalej. Za mało energii.
O kurwa, kamehame.
Świat należy do mnie. Co masz zabić znowu? Zabić.
Ale, kolego, padaj na pysk. Zobaczcie. Łeb mu pękł. Tak mi pomagał, tak mi pomagał, chciał mnie zjeść, dostał wiep.
Zerus jest mój. Isza, przygotuj Lewiatana. Pora, żeby Rój wyruszył do sektora Koprulu.
Zwycięstwo. Kontynuuj. Wszystkie osiągnięcia mamy. Tak ma być, tak mają wyglądać misje, czyli po prostu powinniśmy garnąć wszystko. No tu się nie udało jeszcze dwóch rzeczy zebrać, brakowało w sumie do szczęścia, czyli misja poboczna dodatkowa. No ale okej.
Królowo, transformacja zmieniła twoje umiejętności. Jeśli chcesz, możesz zapoznać się ze zmianami w swojej komorze.
Dobrze, Isza. Teraz chyba mogę wybrać to, co lubię.
Potężna esencja przywódców pierwotnego stada obudziła w tobie nową kategorię i wiele nowych umiejętności.
O, jeszcze nie. O, mogę już.
Po osiągnięciu odpowiedniego poziomu rozwoju otrzymasz dostęp do trzeciej kolumny zawierającej nowe umiejętności.
Dobra, i teraz tak. To bierzemy. To bierzemy. <clears throat> No i w sumie jest spoko, nie? To jest do ekonomii, to się nie liczy jako skill. Do ekonomii potrzebuję to, chyba że to bym wziął. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie to mi starczy. Eee, przywołanie tępicieli to jest super sprawa, po prostu atak co chwilę, nie? Bez e, tracenia kasy.
Stałaś się silna i zajęłaś kolejny świat. Myślę, że podbijesz wszechświat.
Tego nie wiem. Ale inne rasy nie będą już wykorzystywać zergów. Nawet Xel'Naga. Zmieniliśmy się. Teraz czekają na nas inne światy.
No tak, no tak.
Wiedziałeś, że przedwieczny mnie zaatakuje?
Twoja esencja wzywała go.
I nie próbowałeś mnie ostrzec.
On był zergiem, ty jesteś zergiem. Coś umiera, aby rosnąć mogło coś. Wiesz to.
Jakie to kurwa głębokie.
Chyba zaczynam cię rozumieć, Dehako.
Jama ewolucyjna, trzeba tu wejść. Ciekawe co ma... Co, co, bardzo ciekawe jest zawsze na koniec taką rozkminę puścić Abatura. To jest bardzo ciekawe.
Powiedz mi, czym się zajmujesz?
Patrzę na ciało, widzę sam potencjał. Nici, sekwencje, splatanie, dzielenie, łączenie. Patrzę, jak ulepszyć. Jem ciało, kruszę kości. W sobie mogę dotykać, splatać, wplatać, tworzyć wielkość.
Ale nie ideał?
Nie, doskonałość celem, który nigdy nie przestaje się zmieniać. Można dążyć, nigdy się nie osiągnie.
Hm. Bywasz użyteczny.
No ba. Abatur to tu kurwa wszystko stworzy. Jeszcze mamy czas. E, w tym momencie skończę misję, sobie ją zapiszę. Zapisz. Zapisz. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć, pompa, jebać fubu so much.
Vegas hoes, late nights, booty calls, shiny disco balls. Drugs, rock and roll, badass, Vegas hoes, late nights, booty calls, shiny disco, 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 shiny disco balls.